Witam serdecznie. W tym odcinku pokażę Wam, jak tak naprawdę zdać egzamin na, na placu manewrowym. Omówimy sobie e, właśnie światełka, jak i czynności takie obsługowe pod maską, więc tak naprawdę odcinek ten jest dedykowany w zasadzie osobom, które przystępują, będą przystępowały do egzaminu. Dobra, podejdźmy sobie i zobaczmy, jak to wygląda z tymi światłami. Ja sobie, ach, wsiądę. Tak, przekręcamy raz, zapalają nam się światełka pozycyjne. Przekręcam drugi raz, mamy światła mijania. Światła drogowe mogę pociągnąć do siebie lekko, ostrzegając kogoś, ale mogę je też włączyć na stałe, pchając to do przodu. Kolejne światełka, światła przeciwmgłowe. Tu mam taki pierścień i go przełączam. Włączyłem światła przeciwmgłowe. Tu akurat są tylko w tej jarisce z tyłu. Drugi raz przekręcam, wyłączam te światła przeciwmgłowe. To mamy przycisk świateł awaryjnych. Nic innego jak jednocześnie mrugające kierunkowskazy. Kierunkowskazy. Jeśli podnoszę tą wajchę do góry, mrugają z prawej strony. Jeśli daję w dół, mrugają z lewej strony. Kolejne światło, światło wstecznego. Jeśli włączę bieg wsteczny, z tyłu zapalają mi się e, lampki białe. No i na koniec światła e, stopu, hamowania. Wciskam środkowy pedał, z tyłu zapalają mi się e, czerwone lampki. No i dobra, i po kolei sobie te światełka omówimy. Przejdźmy sobie do tyłu, zacznijmy od świateł odblaskowych. Światło odblaskowe mamy tak, tutaj, mamy tutaj, no i mamy na dole w zderzaku trzecie światło odblaskowe. E, oczywiście kolor czerwony, to mogą być wszystkie kształty, za wyjątkiem trójkątów. Trójkąty są dla przyczep naczep. I one powinny być widoczne, yy, dobra widoczność, ale w nocy, bez mgły, bez niczego, z odległości stu pięćdziesięciu metrów. Z przodu światła odblaskowe są nieobowiązkowe. Dobra, włączę światła pozycyjne. Jeśli chodzi o tył, zapaliły nam się po prawej i po lewej stronie czerwone e, lampki. Dodatkowo jak włączamy światła pozycyjne, mamy podświetloną deskę, tablicę deski, e, tablicę rejestracyjną. I przejdźmy sobie jeszcze do przodu i zobaczmy sobie z przodu światełka. I mamy również światełka pozycyjne z prawej, z lewej strony, z dwóch stron. Te światełka pozycyjne powinny być widoczne z odległości trzystu metrów przy dobrej widoczności, czyli w nocy z trzystu metrów powinniśmy je widzieć. Dobra, światełka mijania.
Z przodu zapaliły mi się kolejne żarówki, jak widzimy, po prawej i po lewej stronie. I one powinny, no te światła mijania służą do oświetlenia drogi yy, przed kierowcą. One powinny oświetlać co najmniej czterdzieści metrów yy, drogę przed kierowcą. Natomiast yy, w ciągu dnia, jeśli ma, jest dobra widoczność i mamy światła do jazdy dziennej, możemy po prostu jeździć na światłach do jazdy dziennej, ale one są nieobowiązkowe. Teraz włączę światełka drogowe. Mrugam ostrzegawczo najpierw. Tak. Natomiast je mogę włączyć na stałe. I zapaliło nam się kolejne włókno w żarówce. Te światła powinny oświetlać drogę co najmniej sto metrów przed kierowcą i używamy ich na drogach nieoświetlonych. Jeśli ktoś nadjeżdża z przeciwka, jeśli ja kogoś doganiam, od razu powinniśmy, albo idzie grupa pieszych, zmienić te światła drogowe na światła mijania, gdyż one bardzo po prostu oślepiają <clears throat> osoby, na które świecimy. Dobra, teraz włączę kierunkowskaz. Najpierw może zacznijmy od lewej strony. I gdzie one mrugają? Mamy trzy kierunkowskazy. Jeden z przodu, na lusterku, tu mamy drugi, tak. A te... I właśnie, na egzaminie, gdybyście nie zwrócili na to uwagi, że tu jest spalona żarówka, to już macie po egzaminie. Musicie wychodzić i to jest przykład, że trzeba chodzić i sprawdzać, czy one się wszędzie, wszędzie świecą. No i mamy z tyłu, z tyłu kolejny kierunkowskaz. Tu prosiłbym operatora teraz zostać z tyłu, bo włączymy sobie z drugą stronę i sobie sprawdzimy, jak to wygląda. I z drugiej strony tak samo. Z tyłu, z przodu już widzimy na lusterku, że ładnie mruga i całkowicie z przodu. Teraz włączę światełka awaryjne. Awaryjne to nic innego, jak jednocześnie mrugające kierunkowskazy z dwóch stron. O, widzimy i teraz mrugają kierunkowskazy z dwóch stron. No i dobra, dochodzimy do świateł stopu, świateł przeciwmgłowych i świateł wstecznego, więc sobie z tyłu zobaczymy, jak to wygląda. Najpierw włączam światła przeciwmgłowe. Zapaliła się żaróweczka, czerwony kolor. E, używamy tych świateł, kiedy widoczność spada poniżej pięćdziesięciu metrów. Z przodu są nieobowiązkowe, z tyłu każdy samochód musi mieć je obowiązkowo. Gdzie one są? Tu w Yarisce akurat są w zderzaku, ale w innych samochodach są w kloszach albo gdzieś tutaj na słupkach. Nie jest to tak do końca sprecyzowane. Niektóre samochody mają dwa światła przeciwmgłowe, no akurat Yariska ten model ma jedno. Dobra, światła wstecznego.
Kiedy włączam bieg wsteczny, z tyłu zapalają mi się białe lampki. Po prawej, po lewej stronie. Tu akurat są w kloszach, w innych samochodach mogą być w zderzaku, mogą być na słupkach, może być jedno wstecznego. Tu mamy akurat konkretnie dwa. No i zostały światła z hamowania, czyli po prostu stop. Widzimy trzy światełka. Po prawej, po lewej stronie i trzecie światełko jest na podszybiu u góry. Przejdźmy sobie teraz do, do maski. Otwórzmy sobie maskę. Jak otworzyć maskę? Tu pociągamy. Tu bym poprosił. Tu jest takie coś i to pociągamy. Pach! Otworzyliśmy maskę. W jaki sposób ją otworzyć? Wsuwam rękę i zobaczcie, tu jest takie coś. I jeszcze raz. Biorę, wsuwam, odhaczam, a następnie zabezpieczam. I co możemy dostać na egzaminie? Gdzie się wlewa płyn do spryskiwacza? To pokazujemy, wlewa się tutaj. Gdzie się wlewa olej? Pokazujemy, olej się wlewa tutaj. Mierzy się go urządzeniem pomiarowym, tak zwanym bagnetem. O, może wyciągnę. Tu są takie kropki, minimum, maksimum. I w tym przedziale powinien ten olej się zawierać. Warto, nawet nie warto, koniecznie trzeba dodać, żeby wynik był miarodajny, samochód musi stać na płaskim. To jest raz, a dwa, nie może być świeżo po wyłączeniu. On musi chwilę odstać, parę minut, żeby ten olej spłynął z silnika do miski olejowej. Dalej, gdzie się wlewa płyn hamulcowy? Tu mamy zbiornik płynu hamulcowego i tu jest też minimum, maksimum i, i, i tam go wlewamy. No i trzecie, trzecia rzecz, gdzie się wlewa płyn do chłodnicy. Mamy tutaj taki zbiorniczek wyrównawczy i, i w tym punkcie wlewamy też pomiędzy minimum, maksimum powinno to się e, zawierać. Jak zamykamy maskę? Zrzucam ją po prostu z wysokości z dwudziestu do trzydziestu centymetrów. Nie dociskam dłonią. To jest, w samochodach te maski są wątłe. Po prostu możecie, co, co, że tak powiem, co mają większe ręce, wgniotkę zrobić na, na blasze, więc po prostu zrzucamy. Jeszcze możecie na egzaminie wylosować coś takiego, a mianowicie pokazać jak sygnał dźwiękowy. Co robicie? Wciskacie po prostu tu i to jest pokazanie sygnału dźwiękowego. Podsumowując na zakończenie, jakiekolwiek światła byście wylosowali, bo dostajecie jedno światło. Musicie krążyć wokół samochodu niczym elektron i obserwować, czy, czy faktycznie wszystko się świeci i pokazać. E, tak jak w przypadku kierunkowskazu, gdzie tu nam akurat żaróweczka się nie świeciła, e, gdybyście czegoś takiego nie zauważyli, macie po egzaminie, więc wychodzimy i pokazujemy, gdzie się świeci, e, a gdzie nie.
Jeśli się podobało, lajkujcie. Jeśli nie chcecie ominąć podobnych wskazówek, że tak powiem, przed egzaminem, subskrybujcie kanał. Ja dziękuję za dzisiaj. Dzięki, do usłyszenia. Cześć.